Cześć, witajcie. Z tej strony Ronin. Dzisiaj pokażę Wam, jak nauczyć się o właśnie takiego cheater bridge'a oraz jak nauczyć się ninja bridge'a. Jeśli spodobał Wam się filmik, to docencie moją pracę i zostawcie lajka i suba na kanale. I możecie też walnąć dzwon, no bo żeby nie przegapić następnych odcinków. Więc jak widzicie, ja tu robię sobie Ninja Bridge'a. Jest to dobry bridge, szybki. Tak oto nawet zakańczam sobie nie. O, szybko widzowie, wypierniczymy się na górę. I jesteśmy Esonia. I tutaj gram na mcplayhd.net. No to jest fajny serwer. No i na początku nasz ukochany cheater bridge. Jest to, wystarczy trzymać shifta i wycelować mniej więcej tak jak teraz. I trzymać S oczywiście. I do tego jeszcze dokładacie spację i trzymacie spację shifta i klikacie. Możecie też trzymać naprawdę, nie, możecie do niego nawet 0 CPS-ów. Możecie sobie po prostu trzymać. A on wam dalej idzie. O, właśnie, o tak. Ja już myślałem, że spadłem. <clears throat> Teraz jak zrobić Ninja Bridge. Ninja Bridge jest troszkę trudniejszy. Wystarczy odpowiedni refleks. Możecie sobie trzymać, a możecie też puszczać. Normalny slow bridge, tylko wtedy, kiedy stawiacie blok, no to puszczacie shifta. O, tak jak teraz. Och, spadłem. No jak widzicie, tutaj ludzie robią lepsze, ja jestem słaby. Ja za chwilę się przemieszczę dalej blok wokół. O, i spadłem. Taki dziwny most. No i pokażę Wam też, jak to działa w praktyce. Więc Ponieważ jest to bardzo fajna metoda, ale innych metod. Poza tym jest ten klasyczny slow bridge. Jego nie polecam nikomu robić, ponieważ jest on po prostu za wolny. A teraz pokażę Wam, jak te bridge sprawdzają się w praktyce. Czyli wchodzimy sobie na taki Sky Hypixel. Wchodzimy przy... O, dobra. Tujeczki się... Myślę, że na tujki wystarczy. Dobra. Dobra, poczekamy chwilkę. 3, 2 i 1. Dobra, lecimy do regeneratorka. Tutaj chciałbym, nie wygram, nie dobudowywuję tej arenki. <coughs> Przepraszam. Tylko po prostu chcę pokazać Wam, jak te bridge sprawdzają się w praktyce. Obudujemy taki klasycznie łóżeczko. Czyli tutaj, opa, już się ktoś bridge'uje. Ale ja Wam pokazuję, jak to się bridge. Więc poczekamy. O, właśnie on robi speed bridge. Ale my sobie tego... Teraz pokażę Wam, jak dobuduję się do innego teamu. Więc lecimy sobie emeraldzioch. I właśnie zaraz Wam pokazuję, jak się dobridge'ować. To chyba idziemy do teamu. O, właśnie tutaj czerwoni robili nam most, więc dziękujemy. Możemy sobie się tak to... O, widać, że są w partii, ponieważ robię mur. Czyli teraz dobudujemy się mega wysoko. Wszyscy będą nas trudniej musieli złapać. Ale podejrzewam, że zdmuchną nas fireballi na spokojnie. Dobra, chyba nas nie zauważyli jeszcze. Dobra, w sumie olać to. Olać i walczyć. No i co, człowieku, robisz? Mi się wydaje, że musiałbym sobie kupić gapka. A poza tym skończy mi się wełna, więc później sobie tu podjedziemy. Co? Co to był za lag? Mam laga. Widzowie, mam laga. O nie, o nie, zginę. Zniszczyć. Tak. No nie! O nie, mam laga w bloku. Zabiją mnie. O nie, mam laga. Ja nie mogę. Lag, lag. Nice, dobra. Ale straciliśmy emeraldzika, ale przynajmniej przeżyliśmy laga. No. Już wam pokażę, jak bridge się sprawdzają. Jest one to dwa dobre bridge.
Kupimy sobie dużo wełny, ponieważ tylko staczek nam nie wystarczy, myślę. Dobra, stack nam spokojnie wystarczy. Teraz ogólnie chyba pójdziemy. Po kogo by to pójść? Jak widzicie, to jest jeszcze stara metoda, choć ja gram na 1.19. Dobra, i lecimy sobie po emeraldziocha. A nie, bo zabrał ktoś z naszego teamu, ale to dobrze, że zabrał ktoś z naszego. Zastanawiam się, czy nie żółci, tylko niebieski. O, niebieski. Fajnie by było. O, niebieski, niebieski, niebieski. A nie, bo ja jestem niebieski. To gdzie są greeni tak w ogóle? Tu są ci. Tu są niebiescy. Tam są yellowy. Tu są ci czerwoni, tak? Są chyba czerwoni. No bo tu są czerwoni, bo ja się sobie brydżowałem. Tam są żółci. A gdzie są yellowy w takim zieloni? Dziwne. Czy to może ja nie widzę? A, tam są zieloni. To zieloni się biją z żółtymi. To ja chyba pomogę zielonym, ponieważ wolę ten kolor. Dobra, dobrydżujemy się tutaj na spoko. Soj, soj, soj. O nie, spadłem. Dobra, ale jak widzicie, jest to dosyć dobry most. Aż opatrzcie, tutaj jest mój most. To gdzie on jest? Bo nie można się. O kurde! Co wy? O nie, dobra, wydałem. Dobra, lecimy go sklepać, sklepiemy go sobie na esiku. Dobra, zabiłem go. Ale teraz nie można zginąć, dobra. To ja lecę się uzbrajam. Dobra, lecimy se, o nie, kupię sobie refilka. No, o, słyszałem, widzicie potki. A nasz kupił poteczkę. Potiona, dobra. Też, ale, o kurde. O kurde, o kurde, dobra. Arg, dobrze, dobrze, dobrze.
Jak my się tu obronimy, mi się wydaje. No bo w sumie ja tylko chciałbym sobie zrobić jakieś lepsze toolsiki. No to sobie zbieram. O nie, czerwoni, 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 widzę ich. Ulepszę od razu kamienny miecz. Zabierać więcej HP. Uważaj, człowieku, bo tam są czerwoni, czerwony idzie. To ja będę miał, kupię sobie drugiego, albo nie, szybko. Refill. Mamy dwa refile. Sprawdzę, czy on tu jest. Bo za chwilę na mnie wyskoczy. Nie ma go tu, chyba. No bo chyba spadł. Tak, szybko, szybko, szybko. Dobra, mamy kolejny hit. Zastanawiam się, czy nie z slow bridge'em, bo nie chcę ryzykować spadnięcia. Zastanawiam. Kupię sobie jeszcze firebola. O, będziemy, zwalimy ich. Ha, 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 to był świetny plan. Ale dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, idealnie mam piękny stack wełny. Teraz tylko muszę bridge'ować slowem. Ej, za to znowu będziemy mieli diamenty. Bo nie chcę. O kurde. Chłop chciał robić fire jump, a fireball jump, ale fireball jump, ale coś mu nie pykło. O, idealnie się to budowaliśmy. Robię podwójny most, żeby nikt nas nie spadł. Dobra, i lecimy. Jesteśmy. I ciekawe, ile diamentów? 7 diamentów! OMG! Ej, to kupuję Sharpa. O nie, to był bardzo zły pomysł. Dobra, mam plan. Szybko Sharp, szybko Sharp. Sharp. Tak, Sharp. Dobra, fireball, fireball, fireball w pogotowiu. Dokładnie, w sumie. Szybko fireball. Wiem, jest. Szybko, żelazny. Jest. Żelazna zbrojka. Oraz dwa firewalle. Czy oni będą nas snajpić z firewalli?
Ja tam go patrzę. Już green, tak w sumie green tu sobie siedzą. On poczekał i by... O, 5 tokensów, nie wiem za co. Ten, a, bo jesteśmy tak długo, dobra. Ja mam dwa firebole. To będziemy takie stanowisko sobie zrobić. Mam plan! Opa, chodź. Dobrze. Dobra. Weźmiemy to. Nie gadaj, że jestem sam. Dobra. O, nareszcie nie mają już zielony betka. Nie wiem, czy nareszcie. Kupimy sobie trzeciego refilka. I tylko sobie ja chciałem tak to. Jakbyście nie widzieli. I drabinki, drabinki, drabinki. Słyszałem to? A nie, to nasz, dobra. Dostaliśmy protka. Drabinki. I troszkę wełny jeszcze. 16 drabinek. Opa. Tutaj zrobimy sobie takie wejście. Hop, hop. Dobra, tutaj będzie kolejna drabinka. I tutaj stawiamy naszą wieżyczkę. Jest piękna wieżyczka. Dobra. Ja bym też zrobił mury około naszej bazy. Dobra, to robimy murki. Dobra. Teraz co przyjęło się w arenkę Bedwars, ale... To jak można najwyżej? O nie. Dobra, to 3 bloki. Robimy taką osłonę, jakby to powiedzieć. Dobra, a mam... Aha. Wow! O kurde! Nie, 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 przegrałem. Ajajaj, ale przetrwaliśmy dłużej niż Blue. Dobra, to jeśli odcinek się spodobał, to zostawcie lajka, suba i widzimy się w następnym odcinku. Cześć, witaj, pa!